Rok 1993. Polska w ogłoszeniach. Zarób milion w minutę. Stargard, skrytka pocztowa. Radę, jak zarobić 1 000 000 złotych w minutę, odbieram na poczcie, zapakowaną w szarą kopertę. Zanim jednak dostanie się ją do ręki, trzeba zapłacić, a poczta wyśle sumę do nadawcy. Rada. Musisz mieć, czytam, odpowiednią sumę pieniędzy, którą złożysz w banku na taki procent, aby co minutę procentowała ci o milion. Jaka to ma być suma? To już musisz obliczyć sam. Lucyna ze Stargardu. Za radę płacimy Lucynie 42 000 złotych za zaliczeniem pocztowym. Samotna matka w trudnej sytuacji finansowej prosi o pomoc. Ola Drohiczyn. Ma 28 lat i dwa aniołki, Maćka i Elwirę. Mąż zmarł 2 lata temu, bardzo pił. Zasiłek plus rodzinne wynoszą milion z hakiem. Dostała 3 listy. Płatny, milion w minutę i 2 bezpłatne od kobiet. Napisały, żeby się nie łudziła, że ludzie jej pomogą. One były w podobnej sytuacji i nikt im nie podał ręki. Pani też nikt nie poda. Pocieszyła ją pierwsza. Czy w związku z tym ogłoszeniem spotkało Olę coś przyjemnego? Tak, mówi. Przecież te dwie kobiety nie pozostały obojętne na mój los. Młody, atrakcyjny przyjmie pracę tokarza lub jako pan do towarzystwa. Nazywam się Krzysztof Łokietek, mam 22 lata i profil tokarski. Po wojsku stanąłem po zasiłek, bo tu, w Mińsku Mazowieckim, Urząd Pracy nie dał mi ani jednej oferty.